Jestem w ogóle super zaskoczony tym, że koło swojego domu mam taką instytucję jak radio. Radio Kolor? Nie wiem, czy pamiętacie, jaki to był kiedyś wyczyn wystąpić w radiu, ale ja nie o tym dzisiaj. Mianowicie udało nam się, to jest dużym sukcesem, zebrać całą kwotę przeznaczoną na upgrade sprzętowy. Jest ponad 200 osób, które się złożyły w 3 tygodnie, no i mamy to, można już ten sprzęt ulepszać. Ale to nie wszystkie dobre informacje dzisiaj. Wczoraj był mega taki ciężki emocjonalnie dzień. I tak jak mówiłem, na pewno po takim dniu coś dobrego się wydarzy, bo to po prostu zawsze tak jest. No i mamy kilka elementów. Pierwszy z nich, taki najbardziej chyba widoczny wszędzie, to jest zapis z Rady Miejskiej w Jeleniej Górze, gdzie Marcin Bustowski po prostu zmiażdżył całą Radę i prezydenta, obłudników, kłamców, którzy podczas powodzi balowali sobie, wyobraźcie sobie, stworzyli sobie imprezę w stylu kowbojskim i poszli na zwolnienia zamiast bronić miasta z katastrofalnymi skutkami.
100 milionów złotych oczyszczalnia miejska poszła pod wodę, dlatego że 13 spółka Wodnik w sytuacji, kiedy był ogłoszony alarm powodziowy, zorganizowała sobie bal pod nazwą Dziki Zachód, którego uczestnikiem był nasz pan prezydent miasta Jeleniej Góry.
I to wszystko w jednym odcinku zostało po prostu przez Marcina świetnie wyjaśnione. I w tej chwili na Xie samo to nagranie u mnie tylko ma już w tej chwili od rana grubo ponad 100 tysięcy, więc myślę, że ta sprawa będzie bardzo rozwojowa i tutaj nie obędzie się bez zmian w Jeleniej Górze. Ludzie piszą, że nic się nie zmieni jak zwykle, ale jednak to naprawdę jest przytłaczająca ilość faktów, która została tam wyłożona. Zobaczcie to koniecznie, jeśli jeszcze nie widzieliście. Ale mało jeszcze tego dobrego. Dostałem właśnie informację od Mariusza Najdy, że kolejne pismo zostało przyjęte, przekazane dalej do procedowania w prokuraturze na Grzesiowskiego, czyli jedną z głównych gwiazd tego całego covidowego spektaklu i jednego z największych szkodników obecnie, więc to dobrze, niech ta biurokracja działa i wkręca kolejne osoby z tego kartelu w swoje wpływy. Dobrze wiemy, że to nie da totalnego skutku, bo kurwa, kurwie, łba nie urwie. Przepraszam dzieci. Oprócz tego kolejna dobra informacja jest taka, że dzięki Damianowi Prędocie do wszystkich kuratoriów oświaty w Polsce wpłynęło właśnie drogą elektroniczną pismo od Kasi Tarnawy, w którym ona tłumaczy kuratorom, co będzie, jakie są konsekwencje namawiania w szkołach do przyjmowania szczepień HPV.
Więc widać, że ten oddolny ruch działa, każdy się angażuje na swój sposób i dzięki temu te sprawy faktycznie idą do przodu. Może nawet nie każdy musi włożyć taki wielki wysiłek, jeśli każdy z nas zrobi choćby coś małego. Widzimy też plakaty, które się pojawiają w różnych miejscach i ta zdecentralizowana akcja wydaje się działać. Jeśli chodzi w ogóle o te bluzy, koszulki czy kubki, no to niestety kubków już nie ma. Przy tej całej zrzutce była ich ograniczona ilość. Natomiast koszulki i bluzy mogą jeszcze być, ale myślę, że to jest ostatni raz, kiedy będę je zamawiał. I ostatnia rzecz, chyba taka dla mnie w sumie najważniejsza, to nie wiem, czy wiecie, że cały mój obecny kanał w tej chwili, który mam na YouTube, to jest kanał zapasowy. Ponieważ no, poprzednie zostały usunięte i wiecie, czasami się robi zapasowe i ten zapasowy stał się przez rok moim głównym kanałem. Natomiast jakimś cudem Bożym, że tak powiem, albo moją intuicją, wklikałem się w jakieś stare maile, przelazłem do kolejnego odwołania, chyba trzeciego z rzędu, i udało mi się odzyskać, słuchajcie, cały mój duży, chyba pierwszy kanał. Możecie go poznać po tym, że ma tam chyba 81 tysięcy widzów, więc to jest naprawdę spora baza kontaktów, spora baza ludzi zaangażowanych, albo takich, którzy mogliby się zaangażować, a nie słyszeli, nie widzieli ode mnie nic, no po prostu już od lat. Więc teraz trzeba będzie wymyślić jakiś kreatywny sposób, jak tych wszystkich ludzi odzyskać. Takie kanały mają to do siebie, że trzeba je z powrotem rozkręcać, ale one mogą mieć pewien potencjał. I w tej chwili, mając już tyle różnych <laughs> kanałów komunikacji, widzę, że naprawdę jest to dobra siła i chciałbym, no mam taką intencję, żeby ją dobrze wykorzystać do reklamowania fajnych rzeczy, fajnych inicjatyw. Więc jak też macie coś, czym się chcecie podzielić, to podrzucajcie mi koniecznie, postaram się z tych kanałów zrobić dobry użytek. A jeśli chcecie w ogóle podsumować sobie, zobaczyć, czy jesteście na tych kanałach, tam gdzie jestem, tam gdzie trzeba, właśnie na tych różnych zapasowych łączach, to zostawiam wszystkie linki w opisie i to samo dotyczy bluz czy koszulek, które jeszcze przez tam kilka dni będzie można zamówić, póki zamknę całkiem tą zrzutkę, która zakończyła się sukcesem. Możecie tam skoczyć, zobaczyć, czy znajdziecie coś dla siebie. Do zobaczenia.
Panie prezydencie, chciałbym panu podziękować za ten wyrecytowany, tak naprawdę można powiedzieć, medal kartoflany, który powinien pan sobie przyczepić jako laurkę i jeszcze wielu przedstawicielom spółek miasta. A w szczególności, moi drodzy państwo, 100 milionów złotych oczyszczalnia miejska poszła pod wodę, dlatego że 13 Spółka Wodnik w sytuacji, kiedy był ogłoszony alarm powodziowy, zorganizowała sobie bal pod nazwą Dziki Zachód, którego uczestnikiem był nasz pan prezydent miasta Jeleniej Góry. O godzinie 13 pracownicy spółki Wodnik zostali zwolnieni i polecenie było wewnętrzne, żeby przybyli na to w strojach kowbojskich. Były stroje kowbojskie, były laurki, rozdawanie. Mamy, panie prezydencie, nagranie z całej imprezy. Jak pięknie żeście balowali i tańcowali. I jeszcze pani Kuberka, pani prezes spółki, proszę państwa, dziękuję panu prezydentowi, że przybył, pomimo że mamy stan alarmowy powodziowy. To jest skrajna nieodpowiedzialność. Po drugie, 13 naczelnik sztabu kryzysowego otrzymał urlop, panie prezydencie, w sytuacji, kiedy mieliśmy już, jak pan tutaj w tym przedstawił w swoim dokumencie, 11 informację, że będziemy mieli powódź. To jest jedno. 10 odbył się sztab kryzysowy, który mam nagrany, panie prezydencie, dwugodzinny sztab kryzysowy, gdzie byliście państwo informowani o zrzucie wody z Budkówki, gdzie są podawane rzędne wysokości na rzekach, na Bobrze i że Jelenia Góra pójdzie pod wodę. Nie było żadnych informacji. Dysponuję pismem z OSP, które do pana wnioskowało o workownicę. Już wcześniej napisaliście państwo w piśmie, że nie ma takiej potrzeby, bo nie ma zagrożenia. Proszę państwa, w 1997 roku była powódź na ulicy Grunwaldzkiej. Mój ojciec był właścicielem gruntu, który jest pod Castoramę. W 2006 roku było opracowanie, które zostało zrobione wodnoprawne do analizy, do pozwolenia na budowę. Ja tym opracowaniem dysponuję. To opracowanie wskazuje, moi drodzy państwo, że jest brak klap zwrotnych na rzece Bóbr i następuje zalewanie skrzyżowania tutaj w tych okolicach Anieli Krzywoń, tylko i wyłącznie poprzez spiętrzenie wody w rzekach i tymi odpływami deszczówki. Od do tej pory, proszę państwa, tam nic nie zostało zrobione. Gdybyście państwo byli odpowiedzialni, a w szczególności pan, panie prezydencie, wykazał się naprawdę tutaj z wielą pani radnej, chcieliśmy bardzo podziękować pani Anetce, że bardzo ładnie pani Anetko pani śpiewała. Mamy też to nagrane, pani radna śpiewała na balu Wodnika. Chciałbym zapytać, panie prezydencie, dlaczego z nami nie ma w tej chwili pani przedstawiciel spółki Wodnik, pani Kuberka? I zadam panu jeszcze jedno pytanie. Czy prawdą jest, że przez najbliższe 6 miesięcy oczyszczalnia miejska nie będzie funkcjonowała, dlatego że są Zdewastowane właśnie to, o czym pan mówił, sterownie, laboratorium za kilka milionów złotych, które zostało zrobione, że w tej chwili z różnych punktów w Jeleniej Górze przepompowni wylewa się wszystko do strumieni, gówna płyną mieszkańców. Nawet do dnia dzisiejszego pan nie zaapelował do mieszkańców Jeleniej Góry, żeby zminimalizowali ilość prania, użytkowania pralek, spuszczania wody w toalecie, co by pozwoliło na uniknięcie klęski, bo proszę pana, jeżeli przez 8 miesięcy gówna będą lały się do rzeki, to będziemy mieli klęskę żywiołową. Nie wiem, czy pan sobie zdaje sprawę i możemy mieć epidemię. Naturalnie pan świetnie powiedział, że nie jesteśmy zagrożeni, jeżeli chodzi o źródła wody pitnej, ale chciałbym panu zwrócić uwagę, że mieszkańcy Karpacza zrzucają gówna do rzeki Bóbr, a przecież ujęcie wody pitnej z wód powierzchniowych odbywa się właśnie, moi drodzy, z Bobru i zrzuca nam gówna jeszcze Szklarska Poręba do Jeleniej Góry, czyli woda, panie prezydencie, nie za bardzo tak naprawdę jest zdatna do picia, a pracownicy sanepidu spotykają się potajemnie ze mną i pewne rzeczy mówią. Tak samo jak mówią pracownicy spółki Wodnik o nepotyzmie, o tym. Ja zastanawiam się, dlaczego pan jeszcze do dnia dzisiejszego nie odwołał z funkcji prezesa tej spółki za 28 625 zł. Moi drodzy, pani Kuberka takie wynagrodzenie ma, plus jej koleżaneczka, która przeszła z Taurona, chyba kuzynka, nie wiem, może kuzynka, nie wiem gdzie teraz na L4 jest, w kadrach. Nepotyzm, mówią pracownicy, mobbing, zastraszanie, a wręcz nawet dysponuję mailem, że jest zakaz ujawniania pewnych rzeczy na zewnątrz, żeby Pustowski się nie dowiedział, nie puścił w mediach publicznych. Więc dobrze, że działa przestępczość w cyberprzestrzeni. Mam nadzieję, że pan Bodnar, pana kolega, przestanie pana kryć z Donaldem Tuskiem i w końcu wezmą się za odpowiedzialność, bo skrajna nieodpowiedzialność pana dzisiaj przyczyniła się w Jeleniej Górze do utopienia oczyszczalni. A powiem panu dlaczego. Dlatego, że nie było na wale i do dnia dzisiejszego nie ma ani jednego worka, moi drodzy państwo. Nie usypano koparkami od Anieli Krzywoń do wjazdu do oczyszczalni do Lwóweckiej żadnego wału. Wała to żeście zrobili w telewizji. Jeszcze jeden pracownik spółki Wodnik będzie miał z prokuraturą dobre problemy, bo zobaczymy, poudowadniamy jeszcze inne rzeczy. Panie prezydencie, jak długo będzie pan krył swoją koleżankę, panią Kuberkę? Gdzie jest pani Kuberka dzisiaj? Na zdalnym pracuje. Z informacji, jakie mamy, wyleciała z naszego kraju. Czy dziś w sytuacji zagrożenia epidemiologicznego, Skażenia środowiskowego. Prezes, który jest odpowiedzialny za strategiczną spółkę miasta, nie powinien być tutaj i złożyć wyjaśnienia. Przecież ten pan jeszcze w sombrero w piątek biegał, moi drodzy, po mazurkowej chacie. Jeszcze przedstawiciele tego miasta w kapeluszach kowbojskich biegali, proszę państwa. To jest skrajna nieodpowiedzialność. Mówią, proszę państwa, o stanie zagrożenia powodziowego, a organizują imprezę. Imprezę za nasze pieniądze. Panie prezydencie, nie za wasze, za nasze mieszkańców. I teraz zapytam pana jeszcze jedną rzecz. Skoro oczyszczalnia nie funkcjonuje, a gówna lecą do rzeki i robią skażenie środowiska poniżej naszego poziomu położenia Jeleniej Góry, czyli Nielesno, Wleń, Lwówek i tak dalej, i tak dalej, czy mieszkańcy miasta Jeleniej Góry będą płacić za ścieki, skoro te ścieki nie są oczyszczalne? Bo ja uważam, że my mieszkańcy w tej chwili nie powinniśmy płacić za ścieki, bo przecież nie są oczyszczane. Ja mogę panu pokazać 3-4 punkty. Powiem panu jeszcze lepiej. Dzwonią matki z dziećmi. Pan się tu pięknie, świetnie chwali, panie prezydencie. Ale dzwonią matki, że nie mogą doprosić się kontenera. Nie mogą się doprosić kontenera i od tygodnia proszą o kontener, ale pani wiceprezydent ma już podstawiony chyba czwarty kontener. Pan robi przewodniczący wielkie oczy. Składał pan na mnie zawiadomienia do prokuratury. Sztab kryzysowy, o którym tutaj mówiłem, to właśnie w kryzysie, panie przewodniczący Rady Miasta. Żeście tu rozmawialiśmy i tu się pytałem, co jest dzisiaj w zasobach sztabu kryzysowego miasta Jeleniej Góry? Jakie są stany rezerw bezpieczeństwa żywnościowego? Szpadli nie macie. Dobrze, że wam Biedronka dała. Co jeszcze macie? Aha, sztab kryzysowy w kryzysie, bo przecież, kurde, poszedł sobie na urlop. Przewodniczący, naczelnik Wydziału Kryzysowego był na urlopie, moi drodzy. A kiedy udałem się po pompę, bo jestem też poszkodowany, 300 metrów powierzchni hali, na 3 metry zalane, udałem się do straży pożarnej, nie ma pompy. Nie ma pompy. Wysłali mnie do sztabu kryzysowego. Obejrzyjcie. Zadaję pytanie, nie ma pompy, a gdzie się udać, a jakie są stany rezerw żywności? Do rzecznika prasowego niech pan idzie, jest to nagrane. Dwa, panie prezydencie, mówimy tutaj o panu Śledziku. Jelenia Góra tonie, spółki miasta tonią, spółka Wodnik tonie, PSP jest wysłane gdzie? Do pana Śledzika, żeby pompować i ratować prywatny interes pana Śledzika, a nie interesy spółki miasta. Kto wydał polecenie na zadysponowanie wozów strażackich do pana Śledzika? To jest też dobre, ciekawe pytanie. No i drodzy radni, usłyszeliście o takiej rzeszy tutaj nieprawidłowości tego miasta, że czas najwyższy, żebyście zajęli stanowisko i złożyli stosowne zawiadomienie do prokuratury o niegospodarności. To jest jedno. Ja przygotowuję, panie prezydencie, na pana, na panią Kuberkę i na parę osób jeszcze z tego miasta zawiadomienie do prokuratury. Zleciłem opracowanie takiego zawiadomienia do prokuratury, bo one wymaga faktu. I mam nadzieję, że pana kolega, pan Bodnar, z partii politycznej Prawa Platformy Obywatelskiej przestanie pana kryć. Jeszcze jedno pytanie mam do pana osobiste, panie prezydencie. Rok 2022. Mam na piśmie, co znajduje się w zasobach sztabu kryzysowego. Zadałem panu pytanie na temat rezerw bezpieczeństwa żywnościowego dla mieszkańców Jeleniej Góry. Wtedy odpowiedział pan, Platforma nie rządzi, rządzi PiS. A tym zajmuje się wojewoda. Więc ja się teraz pytam, wojewoda jest z Platformy Obywatelskiej, pana notabene kolega, gdzie są punkty rezerw bezpieczeństwa żywnościowego poza Biedronką, która może pana wesprzeć, a nie wiem, może w zamian za to dostanie zwolnienie podatkowe. I jeszcze jedna rzecz. Czy prawdą jest, panie prezydencie, że pan Śledzik nie płaci podatków w naszym mieście i musimy ściągać je poprzez kwestię egzekucji, w których pan osobiście interweniował, że nie wolno pana Śledzika podawać do egzekucji komorniczych i ściągać mu z konta. Ale Bustowskiemu można. Można większości mieszkańców. Proszę pana, to jest skrajna nieodpowiedzialność. Poobsadzaliście sobie spółki miasta kolesiostwem, nepotyzmem, osobami, które są niekompetentne. Ale na dzień dzisiejszy domagamy się od pana, i to w trybie natychmiastowym, żeby pan odwołał panią Kuberkę. Dość tego, za 28 625 zł, 24 tysiące Rada Nadzorcza Term Cieplickiej. Proszę państwa, to jest skrajna nieodpowiedzialność, dlatego płacimy tyle za wodę. Wiecie dlaczego? Bo się zrobiło ze spółek miasta prywatny folwark Platformy Obywatelskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Ktoś jeszcze chciał zabrać głos w dyskusji? Nie widzę.